A! Kurwa, się nie wystraszył, cholera jasna. <laughs> No nie, tu rzadko wieje.
Tutaj mamy.
Teraz, tak, teraz zrobię ten wiatę do końca, tak o, rozbiorę tą kajutę, nie, bo tutaj samochód miałem tutaj, no bo tu robiłem i tego, nie.
O, z tamtej strony wieje zawsze.
I tak do końca i tu będzie stał. I ciągniki będzie, a jakbym miał kombajn, to jeszcze bym kombajnem tutaj zrobił takie wyżej podwyższył tą dupę i no.
Ja pana podziwiam, kurczę. A który pan rocznik jest?
I to wszystko sam. O kurwa, to tam nie ma co tam mówić, bo wstyd nawet jest.
Wstyd?
Wstyd, o kurwa, stary chuj jestem człowiek. Ale jeszcze pogrzmoce trochę. <laughs> Tak się nie przejmuj. I to wszystko Kazimierz sam. Postawić, rozumiesz, no z czego? To wszystko z własnych tych rąk, które kurde człowiek zapracował. Bo tak, bo jak się nie pije, nie pali, pieniądze się składa. Nie siedzę pod sklepem, nie czekam na piwko czy nie na flaszkę. Bo by mi to szlak trafił. Idę, mam iść pod sklepem, to jadę tu w pole, jadę tu. Mam tyle roboty full. To to zrobić, to tamto zrobić, to to zrobić. To zaoszczędzę, tamto zaoszczędzę, tu zaoszczędzę, tak zaoszczędzę. Okej, kto oszczędza, ten ma. Tak to się mówi. Grosz do grosza, grosz do grosza i worek grosza jest. No i o co tu chodzi? Tak czy nie? <laughs> No taka jest prawda, no co tam dużo mówić, wiesz. No. To kupiłem gospodarkę, tu ruina taka była, no jest, nie powiem, że tam jest, no ale coś do czego doszłem. A tak, to bym kurde poszedł pod sklepem, pudełka zbierał. Zbierał. Daj spokój, kurwa ma. Lubię przy tym robić, lubię pracować, lubię, żeby to było wszystko czyste, dopracowane, żeby nie wstydzić się, że wyjadę na drogę, policja zobaczy, o kurwa, jaki zażegany, panie, mówi, kurwa, sam wygląd to trzeba mandat wpierdolić. Ale tutaj do czego się nie ma doczepić. O, oni są łaskawe, weźmiesz na nich, rozumiesz, na plecy. O, patrz, o, widzisz, możesz z nimi se chodzić, bracie, gdzie chcesz, zaniesz, bracie, tak, o, widzisz, do obory, rozumiesz, i ona będzie se siedziała na plecach i nic nie będzie raczej robiła. Takie są, bracie, wyuczone króliki, rozumiesz, no.
No, że nie drapią pana.
Nie trapią, oni są grzeczne, oni nie mają prawa. Ja ich biorę na rękę albo za mną chodzą. Takie są, miodzio. Bo to tu idziesz, o. A młody jest, tu jest drugi samiec, młody. Patrz, czekaj, tu chyba. Ja ci pokażę, o. Muszę ich połapać.
No właśnie, bo zaraz będą po całej wsi chodzić.
O, patrz, o. O kurwa. Łap ich.